Siema, tu Głuchy. Dzisiaj wpadłem na genialny pomysł, ponieważ będę dzwonił do ludzi i będę im opowiadał e, internetowe żarty. Jak każdy wie, teraz na modzie jest wykonywanie połączeń e, i mówienie tekstów e, typu e, czy pana lodówka chodzi? Tak. To proszę ją złapać. Więc dzisiaj, w tym momencie zadzwonię do moich przyjaciół.
Wybrany numer nie istnieje.
Albo może nie. Jakim ja jestem głupkiem! Miałem dzwonić do ludzi, a nawet żartów nie mam wymyślonych. Czekajcie, napiszę sobie w moim zeszycie żarty yy, i jutro nagram kolejną część. Okej, mamy następny dzień. O, nie zauważyłem was. W moim zeszycie mamy zapisane żarty, jakie będę chciał opowiedzieć. Dobra, zaczynamy. Dzwonię do swojego najlepszego przyjaciela. Dziwne, akurat ktoś do mnie dzwoni. Zadzwonię może do mojej dziewczyny. Ona na pewno ode mnie odbierze.
Wybrany numer nie istnieje.
Yy, wiecie co? Chyba jest zajęta. Mm, niestety dzisiaj mi się nie uda przeprowadzić pranka, ponieważ wszyscy moi znajomi mnie zablokowali. To znaczy są bardzo dzisiaj zajęci. Yy, o wow, dostałem powiadomienie, że jest szkolna impreza w szkole. To może tam porobię jakieś pranki. Wiecie co? Szkolna impreza odbyła się tydzień temu. Skoro już nie mam komu robić pranka, to chyba przyszła pora się pożegnać. Pa!